Tishi, Tashi i Ubaki wybrali się na wycieczkę. Czy wiecie, dokąd pojechali? Tak, są w górach. Teraz jeszcze odpoczywają, ale za chwilę zaczną przygotowania do pierwszej wycieczki. Przed taką wędrówką najważniejsze jest zaplanowanie trasy. Tashi jest bardzo odpowiedzialny. Pamięta również o spakowaniu jedzenia i picia. Najlepiej wziąć ze sobą wodę, kanapki, ulubione owoce i czekoladę, która doda nam mnóstwo energii. Na trasie na pewno przyda się mapa, latarka oraz kompas. Teraz Tishi z pewnością się nie zgubi. Ubaki zabierze ze sobą telefon z naładowaną baterią i zegarek. Zapisał w telefonie najważniejsze numery potrzebne w górach. Na wszelki wypadek przyda się również apteczka. Tishi ma bardzo dobre buty. Pamiętajcie, w górach odpowiednie obuwie jest bardzo ważne. Widzę, Tashi, że zabierasz ciepłą bluzę i kurtkę przeciwdeszczową. Dobrze, nigdy nie wiadomo, kiedy może spaść deszcz. Wysoko w górach jest też chłodniej niż na dole. Hej, za kogo przebrał się Tashi? Wychodząc na wędrówkę, nie zapomnij poinformować kogoś o swojej trasie. Ustal godzinę, o której planujesz wrócić. Sprawdź, jaka będzie pogoda. Burze w górach są bardzo niebezpieczne, a lawiny mogą zdarzyć się nawet latem. Tishi, Tashi i Ubaki wyszli wcześnie rano. Teraz mają odpowiednio dużo czasu, aby wrócić przed zachodem słońca. Tashi śledzi mapę. Dzięki temu wie, gdzie się aktualnie znajdują. Zawsze poruszajcie się tylko po wyznaczonych szlakach. Schodzenie z oznakowanej ścieżki może być bardzo niebezpieczne. Ale wspaniałe widoki! Na szczytach gór często wieje zimny i silny wiatr. Chłopakom przydało się ciepłe ubranie. Musimy pamiętać o zasadzie: razem wchodzimy, razem wracamy. Nigdy się nie rozdzielajmy. I jeszcze jedno, nie śmiećmy w górach. Tishi, Tashi i Ubaki kończą już swoją wędrówkę. Mam nadzieję, że będziecie pamiętali o wszystkich zasadach podczas wędrówki górskiej. Do zobaczenia na szlaku! Jeśli podoba Ci się nasza bajka, zagraj w naszą aplikację. Poproś rodziców, aby pobrali Ci ją na telefon lub tablet. Link znajdziecie w opisie.